Cześć, ja jestem Bartek i zapraszam Cię na pierwszy odcinek Galantego Vloga. Był co prawda odcinek przed nim, czyli zerówka, pilot, i był on wypuszczony po to, żebym przekonał się, czy te treści, ta zawartość, którą chcę tutaj prezentować, będzie atrakcyjna dla potencjalnych odbiorców. Dlatego bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zdecydowali się zamieścić pod tamtym materiałem komentarz, dać łapkę w górę, bądź skontaktować się ze mną telefonicznie czy osobiście, żeby dać mi informację zwrotną o tym, jak to wypadło, czy mogę coś zrobić lepiej i tak dalej. Także bardzo się cieszę z tego odzewu i mogę z czystym sumieniem przejść dalej. I teraz co do tego dalej. Muszę się cofnąć jednak do pilota, czyli rzecz, która mi uciekła prawdopodobnie w montażu. Nie zawarłem tam samej historii nazwy. Nazwa składa się z dwóch słów i zależało mi na tym, żeby te słowa zaczynały się od tych samych liter, tak jak chociażby pseudonimy artystyczne Grety Garbo czy Marilyna Mansona. To jest ten sam schemat. I też chciałem, żeby w nazwie było coś regionalnego. I jest to właśnie słowo galante, które dla nas tutaj w Łódzkiem mieszkających oznacza coś bardzo dobrego, coś bardzo wysokiej jakości. I to mi bardzo pasowało do nazwy. Graty tłumaczyć chyba nie muszę, po prostu cały szpej offroadowy, który ze sobą wozimy w teren, na wyprawy, po to, żeby nam ułatwić i uprzyjemnić. I to jest takie główne wyznaczniki, którymi się kierowałem. I również te dwie litery G fajnie mi się schodzą w logo, tworząc właśnie ten łańcuch, który też symbolizuje coś mocnego. Ok. Jestem po wyjaśnieniu, mogę wreszcie przejść do samochodu i pokazać Wam, co się stało przez ostatni tydzień, jak tam postąpiły prace. Tak jak widać tutaj, wjechały już maty tylowe. Są one tutaj na podłodze, na tej ścianie grodziowej. Również są na słupkach C. To wszystko za chwilę zobaczycie w timelapsie, jak to przyklejałem. Dodatkowo na tych słupkach jeszcze jest podklejona gąbka i tutaj pod całym tym pokryciem też jest 3 mm pianki.
Czy jest ciszej? Jest ciszej niż było, natomiast nie jest tak cicho, jak było to z kanapą. Spasowanie plastików po instalacji tego wygłuszenia no jest trochę gorzej niż to było. To widać, że to troszeczkę tak sobie pręży i po prostu tego miejsca pod plastikiem na klips jest mniej. No tutaj może to będzie najlepiej widać w narożniku, że to sobie troszeczkę tutaj odstaje, ale nie robi mi to takiej różnicy, no bo zależało mi po prostu na tym, żeby było cicho. I tak cała ta przestrzeń, ta powierzchnia będzie zakryta siatką i będą tutaj powieszone jakieś akcesoria, więc nie robi mi to takiej różnicy. Jeśli chodzi o samo wyklejanie samochodu, jest to czynność stosunkowo prosta, to znaczy nie wymaga to jakichś specjalistycznych narzędzi, wystarczą dwie ręce, nożyk i rolka do wałkowania i to pozwoli Wam tutaj wszystko zrobić, natomiast zajmuje to od choroby czasu. Mnie wyklejenie podłogi i tej ściany zajęło 15,5 godziny. Tak liczone takiej normalnej pracy. Jeżeli jest jakiś protip, który Wam mogę sprzedać, to na przykład robiąc tutaj stronę lewą słupka C, wykrawając już sobie wszystkie okienka na klipsy i tak dalej, przed przyklejeniem z powrotem na stół odrysowałem sobie na stronę prawą to samo w lustrzanym odbiciu, dzięki czemu no, zaoszczędziłem trochę czasu na wykrawaniu i odznaczaniu tych otworów po drugiej stronie. Przygotowując tę modyfikację, zdecydowałem się na pozostawienie oryginalnych zapinek do pasów, dlatego że one są tutaj też oprzewodowane, mają swoją wiązkę i są tu po prostu czujniki zapięcia. Nie chciałem w to ingerować. Co do samych zwijaczy, środkowy jest wyprowadzony tutaj, jest on po prostu na wspólnej blaszce z tą zapinką, a boczne są schowane tam pod plastikiem, są po prostu zwinięte do końca. To też jest ze względu na elektronikę, jest tam po prostu pirotechnika zintegrowana, ona się przy każdym uruchomieniu pojazdu musi zainicjować. Nie usuwałem tego, nie odpinałem, po prostu zwinąłem cały ten zwijacz. Ładnie zabezpieczyłem oryginalną spinkę i sobie to zostawiłem pod plastikiem, nie przeszkadza. Natomiast dzięki temu tutaj zyskałem dodatkowy punkt do mocowania, mocny punkt, bo jest to w końcu mocowanie pasa bezpieczeństwa. Skoro tam już zacząłem o punktach mocowania, to jeszcze raz lewa strona, czyli mamy tutaj punkt, gdzie był przyczepiony pas.
Tutaj na tej powierzchni mamy plastikowe klipsy, ale my je sobie usuniemy. Do ich mocowania są okrągłe otwory, więc te otwory zostaną rozwiercone, zaciśniemy tam nitonakrętki i też będziemy mieli bardzo fajne punkty. Jeżeli ktoś kiedyś chciałby to przywrócić do fabrycznego stanu, no to po prostu zamiast tych klipsów trzeba będzie wkręcić śrubę z szerokim łbem i to będzie spełniało swoje zadanie. Z kolejnych punktów mamy tutaj jeden gwint, gdzie był mocowany lewarek. Tutaj mamy taki uchwyt i go sobie odkręcimy i mamy też fajny gwint. Tu jest kolejny, gdzie był zaczep od rygla oparcia kanapy. Tu znowu mamy podobny zaczep. No i kolejne punkty mamy dopiero na górze. To sobie doświetlę i to są właśnie miejsca, gdzie są cykorłapki i tam są gwinty M6. Także to też sobie wykorzystamy. Te zaczepy niestety nie do wykorzystania, bo to jest taka plastikowa wkładka i ona się tam po prostu ząbkami zaczepia i nic więcej nie można z tym zrobić. Jest tam po prostu takie prostokątne okienko. Wchodzi ten haczyk, wchodzi zaślepka i rozpiera tam taki jeden element. I to jest tyle. Jeśli mielibyśmy się gdzieś tu jeszcze do czegoś chwycić, no to mamy tutaj też możemy to sobie rozwiercić i zacisnąć nitonakrętkę i to by było wszystko. Jeszcze chwilę powiem o założeniach projektowych. Wybraliśmy lodówkę i jest to Jolco ET18, czyli taka mała lodówka. Ona się znajdzie w tym miejscu. Znaczy tutaj będzie jej jedna ściana, po to, żeby pasażer mógł sobie spokojnie odchylić swoje oparcie, zająć wygodniejszą pozycję, na przykład do tego, żeby się zdrzemnąć w trakcie jazdy. Ta przestrzeń w tej części będzie wykorzystana na bagaże, natomiast po lewej stronie będą organizery, będzie miejsce na różnego rodzaju przydasie. Świetnie. Mamy już omówioną tę przestrzeń za mną, to wszystko, co tam się znajdzie i jak to będzie zorganizowane. Dlatego zapraszam Ciebie teraz na timelapse z wygłuszania, a po nim podsumowanie i plany na kolejne prace.
Going up to the 16th floor, I just need a little more. Rocking out to Lorna Shore, making that thing swing back and forth. Look at us, we're out of sorts. Thank God we're not keeping score. Losing our mind to Cannibal Corpse, making that thing swing back and forth. Making that thing swing back and forth. Going up to the 16th floor, I just need a little more. Rocking out to Lorna Shore, making that thing swing back and forth. Look at us, we're out of sorts. Thank God we're not keeping score. Losing our mind to Cannibal Corpse, making that thing swing back and forth. Making that thing swing back and forth. Going up to the 16th floor, I just need a little more. Rocking out to Lorna Shore, making that thing swing back and forth. Look at us, we're out of sorts. Thank God we're not keeping score. Losing our mind to Cannibal Corpse, making that thing swing back and forth. Little more. Keeping score.
Back and forth. We're not keeping score. Making that thing swing back and forth.
Bardzo lubię oglądać timelapsy, to kiedy ta praca idzie tak ciach, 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 wszystko się wydaje takie szybkie, proste i naturalne. Mam nadzieję, że Tobie też ten fragment się podobał. Co do dalszych prac, to w tym tygodniu wchodzimy ze skanowaniem. Musimy sobie całe to wnętrze zeskanować, zrobić z tego model 3D i dopasowywać kolejne elementy. Podłogę, szuflady, przegrody, miejsce na lodówkę. Ja już się nie mogę doczekać, także w następnym odcinku o Rangerze będzie to wszystko pokazane. Dziękuję bardzo za ten czas, który spędziłeś w moim warsztacie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!